Witajcie w Ciszej niż myślisz. Dzisiaj chciałem się odnieść do tego, dlaczego tak ważnym jest życie duchowe. Niezależnie od tego, czy jesteś osobą, która dużo posiada, czy nic nie posiada. Może najpierw zajmijmy się tymi osobami, które nic nie posiadają. Ja też do nich należę. Pojawia się <clears throat> w naszym życiu wtedy stres finansowy, permanentny. Można go porównać do stresu związanego z chorobą, szczególnie w kontekście y, odczuwania bezradności. Kiedy pozwolimy mu wejść i zakorzenić się w naszym wnętrzu, choćby na chwilę. Co się dzieje? Stres nas ogarnia cały. I wtedy jesteśmy bądź najlepszym materiałem na to, żeby sprawę finansową załatwić jak najlepiej przy dzisiejszych reklamach y, typu wpłać niewiele, zainwestuj, y, będziesz zyskał, innych rzeczy. Tych reklam jest bardzo wiele. Y, wiele z nich okazuje się, nie wszystkie oczywiście, ale wiele z nich okazuje się oszustwem. <clears throat> I co wtedy robimy, kiedy nasze wnętrze jest przytłumione? Popełniamy błąd i na to oszustwo jesteśmy bardzo podatni. Druga sytuacja jest permanentny stres, jest nieprzyjemne uczucie. Co z nim zrobić? Najlepiej je przygasić. I wtedy pojawia się ucieczka w substancję psychoaktywną, żeby ten stres przygasić w sobie. Wiecie, ja przez to też przechodziłem e, nieraz, gdzie chciałem już nie myśleć. Już nie myśleć. Nadal mi się takie momenty zdarzają, gdzie nie chcę już myśleć. Albo mam jakąś chęć szybkiego załatwienia sprawy. Ale to dla mnie jest sygnałem, jeżeli się to nawet wydarzy, że jeszcze długa droga przede mną i dalej o to moje wnętrze dbać bardzo mocno muszę, bym się spotkał z sobą prawdziwie samym.